Witajcie moi drodzy, dzisiaj wideo z mojego kocyka. Jestem przed swoim budynkiem w parku, także wiecie, pomimo tego, że to wygląda jak kubek z kawiarni, to dzisiaj zrobiłam sobie kawę sama. I co, ugotowałam obiad, ogarnęłam się i pomyślałam po prostu, że przyjdę do parku i sobie pochilluję gdzieś na świeżym powietrzu. A że pogoda już jest taka, wiecie, znośna, że można nawet o 12 w południe wyjść i nie jest gorąco, no to korzystam z tego i to sobie przychodzę właśnie gdzieś tutaj do parku, żeby sobie posiedzieć, albo nie wiem, idę chociażby na spacer, żeby cieszyć się tą pogodą, która teraz się zaczyna. Okej, dobra, co Wam chciałam powiedzieć? Chciałam Wam dać taki krótki update na temat tego, co obecnie dzieje się tutaj, wiecie, w moim życiu. I tak zbiegło się to w czasie troszeczkę z tym, jak oglądałam ostatnio wideo Olgi z Życia Stewardessy i jeżeli jesteście zainteresowani właśnie tą pracą, to przypuszczam, że znacie również jej kanał. I ona w ostatnim wideo mówiła o tym, że wróciła do Omanu i że ma bardzo mało lotów. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, ale ona chyba wspominała, że w tym miesiącu miała jeden lot, czy że w przyszłym miesiącu będzie miała jeden lot. I naszły mnie takie przemyślenia, że rzeczywiście ta sytuacja na świecie dla niektórych osób wciąż jest bardzo, bardzo, bardzo ciężka. Ta ich rzeczywistość nie wróciła do normalności po tej pandemii, którą mieliśmy, czy którą mamy. U nas mam wrażenie, że już wszystko wróciło do normalności. Wiecie, ja w tym tygodniu, dzisiaj jest niedziela, więc nagrywam to w niedzielę, więc w tym tygodniu, który mija, miałam lot do Arabii Saudyjskiej, wróciłam z Arabii Saudyjskiej, miałam jeden dzień wolnego, po tym jednym dniu wolnego miałam lot do Pakistanu i wróciłam wczoraj z Pakistanu i dzisiaj mam wolne i jutro mam znowu lot i nawet trudno to nazwać jednym lotem, dlatego że to będą cztery loty, cztery loty w jednym, czyli multisektor i jutro rano o 9 rano lecę z Dubaju do Aten, z Aten później do Nowego Jorku, później z Nowego Jorku znowu do Aten i później do Dubaju. Więc powiem Wam, że w sumie w tym miesiącu latam tyle, ile nie latałam nawet przed tą pandemią, która zaczęła się pod koniec 2019, czy tam na początku 2020 roku. I szczerze mówiąc, tak siedzę sobie tutaj, już się zastanawiam, jak ogarnę wszystkie sprawy na kolejny tydzień, między innymi właśnie wideo w przyszłym tygodniu, dlatego że lecę jutro, wracam w sobotę. Jest bardzo dużo rzeczy do zrobienia i bardzo mało czasu na te rzeczy, bo też są w moim życiu sprawy, na które chciałabym poświęcać troszeczkę więcej czasu, a niekoniecznie mogę poświęcać więcej czasu i na przykład YouTube jest czymś takim. Chciałabym, wiecie, robić Więcej kontentu i lepszego jakościowo kontentu, bo cały czas, wiecie, kiedy coś nagrywam, to mam wrażenie, że to nie jest wystarczające, że chciałabym, żeby było lepiej i wierzę, że potrafię lepiej, aczkolwiek, wiecie, wszystko zajmuje czas i jeżeli dla kogoś to jest coś, co robi zawodowo, no to rzeczywiście może się temu poświęcić. U mnie jest to dość trudne, dlatego że po prostu pracuję i mam też jeszcze inne sprawy. Ostatnio w ogóle oglądałam taki film In Time z Justinem Timberlake'iem i chciałabym czasem, żeby rzeczywiście ten czas można było sobie dokupić. Wiecie, brakuje Wam czasu w tym tygodniu, to sobie dokupujecie.
How old are you? 28. I'm 105. If you had as much time as I have, what would you do with it?
Sure as hell wouldn't waste it.
I stety albo niestety wszyscy mamy tak samo długi dzień. Wszyscy mamy do wykorzystania 24 godziny i od nas zależy to, jak te 24 godziny wykorzystamy. Ja chciałabym, żeby mój czas był bardzo produktywny i czasem mi się to udaje, czasem chciałabym, żeby mi się to udawało, a czasem mam takie dni, że wiecie, jest ciężej. Jeżeli chodzi o w ogóle te wszystkie moje sprawy, to tak. Mam teraz sporo pracy, jeżeli chodzi właśnie o takie życie zawodowe, dzięki któremu mam hajs na życie. Mam YouTube, który chciałabym rozwijać i chciałabym po prostu robić lepsze jakościowo wideo. I chciałabym też, żeby w pewnym momencie pojawiało ich się troszeczkę więcej niż teraz, żeby było więcej niż powiedzmy to jedno wideo w tygodniu. Plus wiadomo, wiecie, chciałabym poświęcać czas chłopakowi, chciałabym poświęcać czas znajomym, chciałabym poświęcać czas też na rozmowy z rodziną, bo bez tego się nie da, też się nie da. A poza tym są jeszcze, wiecie, inne jakieś aspekty życia, w których chciałabym się bardziej rozwijać. I taką rzeczą jest na przykład czytanie książek. I wiem, że mam mało czasu na to, ale patrzcie, przyniosłam sobie do parku. To jest poczet faraonów. Mówiłam Wam kiedyś o tym, że ja się bardzo, bardzo interesowałam Egiptem, odkąd Boże, skończyłam 10-11 lat. Jak miałam te swoje pierwsze lekcje historii właśnie na temat starożytnego Egiptu, to zafascynowało mnie to do takiego stopnia, że poprosiłam moją ciocię, żebyśmy pojechały 100 ponad kilometrów do jednego miasta po to właśnie, żeby kupić książki na temat starożytnego Egiptu, więc miałam kompletnego fioła na tym punkcie. I co? I jakoś w dalszym ciągu mnie to interesuje, więc wiecie, tę książkę, mam kilka innych. I żałuję, że niestety nie mogę kupować tutaj książek w języku polskim, także mam dosłownie, nie wiem, 5-6 książek.
W swoim mieszkaniu, które chcę przeczytać, tą mam niedokończoną. To wiecie, żeby wziąć książkę i sobie móc poczytać, to musicie mieć na to czas. Ja tego czasu za bardzo nie mam, więc staram się iść na kompromis z samą sobą, więc gdzieś tam sobie przesłuchuję audiobooki i staram się po prostu przeczytać czy odsłuchać jedną książkę w miesiącu. I staram się, żeby to były takie książki, wiecie, a propos samorozwoju, związane z samorozwojem, z psychologią i tak dalej, żeby po prostu nie stać w miejscu z moją wiedzą, tylko po prostu się rozwijać. I też czasem jest tak, że ja słyszę gdzieś tam od ludzi, że zaczynają studia, kto nie robił, nie wiem, magisterki, to robi magisterkę, kto nie robił, nie wiem, licencjatu, to robi licencjat, ludzie kończą jakieś kursy, kończą studia podyplomowe. I ja mam gdzieś tam takie, wiecie, ukłucie, że skończyłam te swoje studia i dostałam pracę i się nie rozwijam, więc to moje czytanie książek czy odsłuchiwanie książek chciałabym po prostu chyba w ten sposób, nie wiem, mieć takie poczucie, że coś robię, że to nie jest tylko tak, że zarabiam pieniądze i okej, dobra, nara, tylko że rzeczywiście gdzieś tam się rozwijam. Nie chciałabym się cofać, chciałabym cały czas iść do przodu. Nie wiem, jakieś studia podyplomowe, może jakieś kursy, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak z tym będzie. W tym tygodniu było ciężko, tak jak Wam mówię, lot do Arabii Saudyjskiej, lot do Pakistanu i jutro zaczyna mi się lot Ateny-Nowy Jork, więc 6 dni z głowy. Ale tak liczę po cichu na to, że uda mi się nagrać coś z Aten, bo myślę, że to będzie fajne doświadczenie, żeby tam być, żeby zobaczyć, wiecie, te historyczne miejsca. Chciałabym bardzo coś Wam pokazać. W sumie będę miała dwa razy okazję, bo najpierw w drodze do Nowego Jorku, a później w drodze z Nowego Jorku. Także mam nadzieję, że coś Wam ciekawego nagram, że coś Wam ciekawego pokażę, jeżeli jeszcze w Atenach nie byliście. I myślę, że pozwiedzamy sobie właśnie razem. Może też uda mi się coś nagrać z Nowego Jorku, a właściwie z New Jersey, bo lecimy na lotnisko w New Jersey i chyba zostanę w New Jersey, bo nie czuję jakiejś potrzeby, wiecie, znowu jechać na Times Square, czy znowu jechać gdzieś tam na Brooklyn i zobaczyć te, wiecie, miejsca, które wszyscy oglądają, lecąc do Nowego Jorku. Tym, co bardzo bym chciała, jest to, żeby na tym kanale właśnie pojawiało się więcej filmików i żeby były one lepsze jakościowo niż są teraz. I co, jak mam odrobinę wolnego czasu, to właśnie lubię sobie, wiecie, pójść gdzieś do kawiarni, czy nie wiem, posiedzieć w parku i szukać informacji na temat tego, jak robić lepsze wideo, jak starać się po prostu, żeby to wszystko wyglądało lepiej niż obecnie. Natomiast gdybym miała na to 24 godziny na dobę, to byłoby chyba zdecydowanie prościej. Chociaż może nie, bo czasem jest tak, że im mniej czasu na coś mamy, tym po prostu staramy się streszczać. A jak mamy takie dni, że wiecie, że możemy sobie poleżeć, po nic nie robić, to nagle się okazuje, że na koniec dnia nic nie jest zrobione. I ja chyba potrzebuję, żeby ktoś stał nade mną z takim batem i mówił mi, dobra, to jest do zrobienia to, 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 teraz robisz to, to, to i tamto. I chyba rzeczywiście tego mi brakuje, bo jak jestem panią swojego czasu, to nagle się okazuje, że brakuje mi tego czasu na wszystko. A może też powinnam trochę dać na wstrzymanie i wyjść z założenia, że nie wszystko trzeba robić perfekcyjnie, że na wszystko przychodzi jakaś tam pora i trochę, wiecie, dać sobie więcej luzu, bo ja mam wrażenie, że to ja sama jestem tą osobą, która sobie tego luzu nie daje. Także to jest taki krótki update a propos tego, co obecnie dzieje się właśnie tutaj w moim życiu. W sumie to wiecie, cieszę się, że mogłam sobie dzisiaj przyjść do parku, właśnie tak jak Wam mówiłam, wczoraj wróciłam z Pakistanu i to też nie jest tak, że ja nie daję sobie czasu na odpoczynek, bo daję. Wróciłam z Pakistanu i po tym powrocie z Pakistanu nie spałam w ogóle tamtej nocy, bo to był lot nocny, nocno-poranny, że tak powiem. I spałam wczoraj, położyłam się spać o godzinie 19, wstałam dzisiaj o 10 rano, więc spałam 15 godzin, wyobraźcie sobie. Ale wiecie, ja też staram się właśnie odpoczywać. Jeżeli mam taką możliwość i jeżeli mogę sobie po prostu pozwolić na spanie, to ja uwielbiam spać. Ja mogę spać naprawdę po 10 godzin, 12 godzin, jak rzeczywiście jestem zmęczona. Nie mam z tego tytułu wyrzutów sumienia. I wiem, że czasem po prostu mój organizm tego potrzebuje, ale tak jak mówię, po prostu te rzeczy, które Wam wymieniłam, to są rzeczy, w których ja chciałabym być bardziej produktywna. I zobaczymy, jak to będzie. Także trzymajcie kciuki za to, żeby w przyszłym tygodniu pojawiło się wideo z Aten. Ja też będę się po prostu starała dołożyć wszelkich starań, żeby to wideo z Aten powstało, bo tak jak Wam mówię, jutro jest poniedziałek, lecę i wracam w sobotę, więc tak naprawdę już sobie liczę, że będę miała jakiś jeden dzień na to, żeby ogarnąć jakieś wideo na przyszły tydzień. Jak będę miała kilka dni wolnego, to po prostu postaram się przygotować jakieś wideo, żeby mieć na, nie wiem, 2-3 tygodnie do przodu, bo po prostu to mi da taki, wiecie, wewnętrzny spokój, że bez spiny po prostu mogę Was nie zawieść. Coś tam będzie na tym kanale i będę też miała czas, żeby bardziej skupić się również na tym, jak te wideo wyglądają. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, jeżeli dobrnęliście do tego momentu. I co? I widzimy się w kolejnym wideo, tak jak wspominałam, z Aten. Mam nadzieję, że z Aten. Do zobaczenia, widzimy się już niedługo. Pa, pa!